Cześć, witam Was na moim kanale i dzisiaj zebrałem Was tutaj wszystkich po to, aby pomówić o czempionach, którzy zyskają, mocno zyskają na nadchodzącym patchu, przez to, że będziemy mogli dla nich automatycznie ustawić A I i skille, które mają być preferowane albo których czempion ma nie używać. Mam taką listę, oczywiście na pewno nie jest to pełna lista, ale myślę, że to są czempioni, którzy na pewno, których macie, których używacie, albo do, w tym momencie zaczniecie używać, ponieważ będą, mm, będą już użyteczni. A inni czempioni z, tych, z tej listy to są tacy, którzy już są używani, już są świetni, a po tym patchu jeszcze tylko zyskają na wartości. Część z nich jest mm, bardziej dostępna, bo to są piki, część z nich to są y, czempioni, których ciężko dostać, bo to są Wojdy, legendy Wojdy, ale mimo wszystko o, o nich powinniście, myślę, że powinniście o nich usłyszeć. Dobrze, to zacznijmy od pierwszego czempiona. Niech tą panią znajdę. Nie pamiętam dokładnie, gdzie ona jest. Nie, tu. Tutaj. Chancellor Jasmine. Czempion, który dos-, dosyć niedawno został dołączony do gry, ale którego jeszcze nie widziałem, żeby ktoś używał. Mimo że skille ma całkiem dobre. Ma, z aren-, ma Speed Hour dwadzieścia procent we wszystkich miejscach. Na A trzy ma mm, siedemdziesiąt pięć procent szans po wyksiążkowaniu usunięcia wszystkich buffów z przeciwników i potem rzuca sleep na jedną turę na tych, którzy ciągle mają jakieś aktywne buffy. I to przecież jest raz, że aura i to jest naprawdę fajny skill. Usuwanie wszystkich buffów. Jeżeli nie ma ktoś madame, to jest to naprawdę przydatny skill. Problem w tym, że Jasmine używa tego mm, skillu jako pierwszego, niezależnie od tego, jak wygląda sytuacja. A że ktoś z takim skillem powinien ruszyć się, być bardzo szybki i ruszyć się e, dosyć szybko, to często e, w dungeonach na przykład ona rusza, ruszając się przed przeciwnikami, próbuje usunąć buffy, których oni jeszcze nie mają, tak? Więc absolutnie ten skill niczego nie robi. Absolutnie, ponieważ nie atakuje, buffów nie ma, więc niczego nie usuwa, nie rzuca sleep, czyli po prostu marnuje turę.
Więc teraz będzie można zmienić jej A I tak, żeby albo na przykład użyła A jeden, albo no tak, A jeden, ponieważ tutaj leczy wszystkich, więc to też nie jest skill, który powinien iść pierwszy. Więc niech użyje A jeden, a potem w drugiej rundzie może użyć tego i usunąć wszystkie buffy. Więc myślę, że teraz będzie używana, i, a to jest naprawdę przyzwoity czempion, do tego ma fajne staty, jest szybka, przyzwoity defense, przyzwoity H P. Także myślę, że teraz y, będzie w końcu używana. Kolejnym czempionem, który zyska na tej, yy, na tej zmianie, jest ktoś, o kim już wspominałem, czyli Shatterbones. Teraz będzie można ustawić, aby atakował yy, Hail swoim A dwa, żeby zaatakował wszystkich trzy razy i ma siedemdziesiąt pięć procent szans na obniżenie turn meter o trzydzieści procent. To jest naprawdę bardzo mocny skill. trzydzieści procent mniej daje nam dużą przewagę i pozwala nam budować czempionów z mniejszym speedem. Więc jak on początkowo obniży, potem w następnej turze może wrzucić ten skill, czyli wrzucić jeszcze mały decrease speed, dodatkowo przyspieszyć naszych o dwadzieścia pięć procent. Więc to razem w połączeniu naprawdę czyni go dobrym mm, tutaj turn meter boosterem. Więc to jest Shatterbones. Kolejnym czempionem, który tutaj zyska, jest nowy czempion, jakim jest Duke the Pierced. On ma bardzo fajny skill. Jeżeli znacie Stag Knighta, używacie Stag Knighta, to, to tutaj wygląda to bardzo pod-, w zasadzie identycznie. Mamy ale troszkę lepiej, bo po wyksiążkowaniu mamy sto procent szans na wrzucenie Decrease Attack i Decrease Defense. Stag Knight ma dziewięćdziesiąt pięć procent szans, więc trzeba jeszcze snaj-, e, snajperkę, masterkę sniper dać, żeby było to sto procent. U niego tego nie trzeba robić. Do tego on jest oparty na defense, y, więc łatwiej go będzie utrzymać przy życiu. Niestety obecnie zaczyna od A trzy i wrzuca ten provoke na jedną turę na jednym przeciwniku. Dodatkowo ma szansę na y, drugi provoke na losowym, na losowym przeciwniku. Więc to jest skill, którego chcemy używać. Chcemy, żeby on zaczął, kiedy zacznie, obniżył atak, obniżył obronę przeciwnika, żeby potem nasz nuker mógł wykonać swoją robotę dużo lepiej. Więc teraz będzie dużo lepszy na auto i w obronie. Na arenie na przykład w obronie będzie już w tym momencie użyteczny, bo będziemy wiedzieć, że ten ruch wykona jako pierwszy.
No i kolejnym czempionem, którym, z którym jest podobny bardzo problem, to jest królowa areny, Madame Serris, która obecnie, y, mimo poprawek, które miała, ciągle nieraz używa jako pierwszego skillu Trick and Treats, czyli próbuje ukraść losowy buff, a my przecież chcemy, żeby użyła tego skillu Midnight Ritual, żeby usunęła buffy z przeciwnika, wrzuciła im Decrease Defense, Decrease Attack i żeby nuker nasz miał dużo bardziej ułatwione zadanie, a jeżeli ktoś przeżyje, to dzięki Decrease Attack nuker przeciwnika, jeżeli to jest, jeżeli jest oparty na ataku, jego, jego obrażenia wtedy y, moc, lżej nas, nas uderzy. Więc w tym momencie będziemy mogli to ustawić tak, żeby to był priorytet, przez co będzie dużo mm, le-, łatwiej ją używać y, w obronie. Dobrze, to następny. Następny będzie ten pan, Akoth the Seared. Jest to czempion, którego możemy zdobyć w Doom Tower Normal. Uzbieramy fragmenty. I on tutaj ma, atakuje wszystkich przeciwników i ma szansę na wrzucenie H P Burn. A tutaj również atakuje, zwiększając cooldowny yy, przeciwników pod wpływem H P Burn. I w tym momencie on używa tego, często używa tego jako pierwszy atak, a dopiero potem. No, więc bez sensu jest, żeby najpierw próbował wydłużyć yy, cooldowny ludziom pod wpływem H P Burn, jeżeli H P Burn nie użył jako pierwszego skilla. Teraz będzie można to zmienić, będzie można ustawić, żeby zawsze używał ten skill jako pierwszy, żeby to bardziej się zgrywało yy, z tym, co powinien robić. To jest Akoth. Kto będzie dalej? Hmm. Następnym czempionem, o którym wspomnę, to będzie świetny nuker, ale nuker, który potrafi być mocno irytujący czasami, czyli Candraphon. Naprawdę bardzo dobry nuker, jeden z moich ulubionych czempionów w grze. I on ma naprawdę bardzo fajny skill. Tutaj atakuje wszystkich przeciwników. To jest mocny atak i do tego dostaje dodatkową turę, jeżeli kogoś tym atakiem zabije. Problem w tym, że obecnie A I w większości przypadków w tej ekstra turze używa A trzy. Zostaje, powiedzmy, zosta-, i nieraz miałem taką sytuację, że został ostatni przeciwnik i zamiast on ruszyć się, dobić go A jeden, to używa A trzy. No i tak naprawdę nic nie robi. Znaczy rzuca na siebie buffy i tyle.
A mógłby dobić. No i nieraz, jeżeli to jeszcze zostaje ktoś taki na przykład jak, jak Duchess, czy jakiś Reviver, no to mamy wtedy pewność, że jeżeli ten przy-, przeciwnik się ruszy, to wskrzesi cały team i walka zaczyna się od nowa. Więc teraz będzie można wyłączyć w ogóle ten skill, żeby go w ogóle nie używał na przykład, albo żeby ten używał jako w drugiej kolejności. Także Candraphon będzie po prostu dobijał przeciwnika, co naprawdę oszczędzi wielu frustrujących chwil. Przechodzimy dalej i jak już tu jestem, to Sia, czempion, którego jutro będzie można, będą większe szanse, żeby ją zdobyć. Ona ma dwa fajne skille. Tutaj atakuje wszystkich, wrzuca Weaken, ma szansę na Decrease Defense i aktywuje H P Burn. Tutaj wrzucę H P Burn. Problem w tym, że jej A I jest totalnie popaprane i ten skill, który powinna używać jako pierwszy na pająku, to go nie używa. Używa ten. A na przykład na arenie robi odwrotnie. Chcielibyśmy, żeby użyła ten, żeby wrzuciła Weaken, Decrease Defense, no to ona używa A trzy i wrzuca H P Burn. Więc teraz będzie można to naprawić i powiedzieć jej: pani, używaj tego skilla, jak jesteś na pająku. Chcemy H P Burn, a potem dopiero wrzucaj to. A jeżeli ktoś ci używa na arenie, to pani, wrzucaj Weaken i Decrease Defense, a potem możesz bawić się w H P Burn. Także jest już świetnym czempionem. Po tej zmianie naprawimy błędy, które w jej A I zrobiło Plarium. Dobrze. Kogo my dalej mamy? Dalej mamy, zostaniemy tutaj, Prince Kymar. Fenomenalny czempion, czempion, którego bardzo chcę dostać, próbuję dostać od dawna. Na razie mi umyka. I problem z nim jest taki, że on zawsze używa tego skilla Seal of Magic jako pierwszego i próbuje zresetować cooldowny wszystkich skillów poza sobą i innymi Kymarami. Nawet jeżeli ruszy się pierwszy, nikt jeszcze się nie ruszył, wszystkie skille są aktywne, nie ma żadnych cooldownów, to on i tak to będzie próbował użyć. Zamiast użyć A dwa, gdzie atakuje wszystkich, usuwa wszystkie buffy i wrzuca sleep na przeciwników. Więc jeżeli chcemy na arenie, żeby był właśnie naszym raz, że speed leadem, bo ma świetną aurę, trzydzieści procent speeda, to chcemy po prostu, żeby zadziałał jak, troszkę jak Madame, żeby oczyścił tutaj nam drogę, wrzucił albo wrzucił wszystkich na sleep, żebyśmy mieli trochę więcej czasu na działanie.
niż marnować ten skill. Czyli możemy po prostu użyć to, uśpić, zrobić swoją robotę. Jeżeli nie zabije, no, jeżeli, jeżeli nasz nuker nie zabije wszystkich, wtedy Seal of Magic, resetujemy skille i ponownie nasz nuker może zrobić swoją robotę. Także teraz myślę, że dużo bardziej, dużo więcej Prince'a, y, Prince Kymara zobaczymy w obronie na arenie po tej zmianie, bo będzie tam działał na auto y, tak jak powinien. Ok, to był Prince Kymar. Teraz przejdźmy do yy, tutaj i jest Vizier Ovelis. Vizier Ovelis jest świetnym czempionem, na przykład na Clan Bossie. Dzięki swojemu A jeden atakuje trzy razy, po wyksiążkowaniu ma pięćdziesiąt procent szans na przedłużenie działania wszystkich debuffów o jedną turę. Jest w tym absolutnie fenomenalny. Problem w tym, że na jego A dwa ma block buffs i heal reduction i tego nie potrzebujemy, tego nie chcemy mieć na Clan Bossie, bo to nic tam nie zmienia. Ma też decrease attack, który jest potrzebny oczywiście, no ale nie chcemy poświęcać dwóch miejsc z dziesięciu na dwa mm, debuffy, które zostaną do końca gry, tak? Bo on tak skutecznie przedłuża ich działanie, że, ich trwanie, że, że to po prostu nie zniknie, a to mogą być dwa poisony, które będą zadawać obrażenia co turę. Dlatego w tym momencie będziemy mogli no, powiedzieć: panie, tego w ogóle nie używaj, tego w sumie też można nie używać, ale no to akurat nam nie szkodzi. Ale możemy na przykład powiedzieć: używaj tylko i wyłącznie A jeden, tylko nam przedłużaj działanie buffów i tyle. Także jego wartość y, tutaj też wzrośnie. Nie trzeba już będzie ręcznie nim grać przez kilka tur, żeby przedłużyć mm, buffy, tylko będzie można już nim od początku rzucić go na auto i będzie robił swoją robotę, nie będzie używał yy, tego skilla. Dobrze, jedziemy dalej. Kolejnym czempionem to jest król areny Warlord. On ma absolutnie fenomenalny skill mm, w arenie, znaczy nie tylko w arenie, ale tam jest to absolutnie top topów. Wrzuca wszystkie skille na cooldown. Y, Do tego ma, ma szansę na obniżenie turn meter przeciwnika. I w tym momencie jego A I jest takie, że czasem użyje poprawnie A trzy, tak jak chcemy, żeby to zrobił na samym początku, żeby zablokować, zmusić przeciwnika do używania tylko A jeden, a czasami używa swojego A dwa, na którym daje block, debuffs i shield. To też jest bardzo dobry skill, no ale przede wszystkim chcemy, zwłaszcza jeżeli jesteśmy pierwsi, żeby zablokował przeciwnika, zablokował ich debufferów, bufferów, nukerów i zmusić ich do używania tylko i wyłącznie A jeden. Teraz będzie można to ustawić tak, żeby to był priorytet dla niego i żeby blokował y, skille przeciwnika. I niech tylko spojrzę na moją listę jeszcze, kto mi został. No i na koniec jeszcze mam jednego czempiona. I to jest Ursuga. Absolutny, fenomenalny czempion, jeśli chodzi o obronę na arenie. Problem w tym, że nie, ona, ona nie zawsze używa tego swojego A trzy, gdzie wrzuca Ally Protection i Strengthen na wszystkich. Strengthen, przypominam, że z miejsca obniża obrażenie, które otrzymujemy o dwadzieścia pięć procent. Więc jeżeli damy jej, żeby używała tego, nas, żeby z miejsca chroniło cały nasz team, do tego jeżeli jeszcze na przykład ma Swift Parry na sobie, a do tego jeszcze te akcesoria nowe, które powodują, zmniejszają szanse na, na critical hit o dwadzieścia pięć procent, to będzie to fenomenalny czempion do, mm, jeszcze lepszy czempion do obrony. Także na koniec Ursuga Warcaller. Ją też będzie można tutaj zaprogramować, żeby była absolutnym, y, tankiem, ochroniarzem dla całego teamu. Dobrze, to był ostatni czempion, który, którego mam na liście. Na pewno nie jest to, nie jest to, y, pełna lista. Na pewno macie czempionów, których używacie i których A I was nieraz wkurza. Dlatego podzielcie się w komentarzach, y, informacjami o tym, kto jeszcze mógłby na taką listę trafić. Ja się chętnie dowiem, inni ludzie, którzy oglądają te filmy, też się chętnie dowiedzą, bo może ich czempion tam nie jest. Z mojej strony to wszystko. Mówi do Was Samael. Do usłyszenia. Cześć.